Cześć, witam na kanale, tu Pixel Luk. A dziś zakupiłem kolejny kadridż do konsoli Evercade i jest to składanka gier od firmy Data East. Jest to składanka 12 gier i wśród nich znajdziemy takie hity jak Edward Randy, Joe and Mac, Midnight Resistance. Do pełnej prezentacji i przeglądu gier zapraszam wkrótce na kanał. Do następnego filmu.